Z wyborem dzisiejszej surówki miałem mały dylemat, czy pójść w surówkę z papryki, co zrobię kiedy indziej, czy pójść w surówkę z selera, który moim zdaniem jest niedoceniany, zwłaszcza ten korzeniowy. I wybrałem jednak selera, bo surówka jest naprawdę ciekawa. Jednego dużego selera obieram i ścieram na tarce grubych oczkach. Delikatnie solę, mieszam. Ścieram na tarce do niego jedno twarde, soczyste, zielone jabłuszko. Im kwaśniejsze, tym lepsze. I gdy jabłko jest już starte, wlewam sok z jednej bądź dwóch cytryn. Kwaskowości tutaj naprawdę za wiele nie będzie. Mieszam wszystko razem i pozwalam się temu chwilę przegryźć. Po czym dodaję pociętą drobniutko żurawinę. Możesz dać rodzynki, ale moim zdaniem żurawina jest fajniejsza. Ja dodaję łyżkę erytrytolu, ale chcesz, dodaj łyżkę miodu, chcesz, dodaj łyżkę cukru. Do tego łyżka śmietany, może nawet dwie, i łyżka majonezu. Tu wystarczy jedna. Odrobina pieprzu i wszystko razem mieszam. Pozwalam się temu chwilę przegryźć i podaję. Na talerzu posypuję jeszcze rozkruszonymi pistacjami. Dodadzą klasy, smaku, chrupkości. Surówka jest naprawdę przepyszna, delikatna. Pasuje do wielu mięs i nie tylko.